Dzień dobry, nazywam się Michał Wieciech, jestem pracownikiem Nadleśnictwa Niepołomice, jestem również leśnikiem. I dzisiaj, dzięki zaproszeniu Domu Pełnego Kultury, mam przyjemność przeczytać opowiadanie z książki pod tytułem Dentysta w paszczy krokodyla autorstwa pana Pawła Wakuły pod tytułem Pierwsze ognisko. Tak pokrótce jeszcze chciałem powiedzieć, że Leśniczy Piątek, który jest bohaterem również tego opowiadania, jest bohaterem całego cyklu książek autorstwa pana Pawła Wakuły. Leśniczy Piątek w swojej pracy spotyka różne stworzenia, różne zwierzęta, a też dwójkę przyjaciół, którzy wystąpią w tym opowiadaniu. Będzie to skrzat Maurycy i szczurek Ogryzek. Zapraszam. Pierwsze ognisko. Do Doliny Bagiennej Trawy wreszcie zawitała wiosna. W promieniach słońca ostatnie łaty brudno-białego śniegu topiły się i zamieniały w wesołe strumyczki raźno podążające w stronę rzeki. Kap, kap, kap. Z każdej, nawet najdrobniejszej gałązki spadały krople wody.
Trzeba jakoś uczcić tak piękny dzień. Może rozpalimy ognisko?
Zaproponował Ogryzek i nie czekając na Maurycego zaczął zbierać z ziemi wilgotne drwa. A wiesz, że to dobry pomysł? Uśmiechnął się skrzat. Po chwili obaj nosili z lasu naręcza gałęzi, z których pośrodku malinowej polany zaczęli układać zgrabny stosik. Podczas tego zajęcia zastał ich leśniczy Piątek.
A cóż to ma znaczyć? Spytał surowo. Chcecie puścić z dymem całą dolinę? Nie wiecie, że nie wolno palić ognisk w lesie? Maurycy i Ogryzek spojrzeli po sobie niepewnie.
Jest tak mokro, że nie ma mowy o pożarze,
bąknął Skrzat.
A poza tym zakazy są dla ludzi,
odparł bezczelnie Szczurek.
Nam, leśnym stworzeniom, wszystko wolno. Chce pan zakazać błędnym ognikom nosić płomyki nad głowami? Ciekawe, jak się pan do tego zabierze.
Piątek w zamyśleniu potarł brodę. Pożar lasu był jednym z jego najgorszych koszmarów, ale dobrze wiedział, że niemal zawsze spowodowany jest przez ludzi, bardzo rzadko przez piorun, a nigdy przez zamieszkujące puszczę stworzenia. Może zrobicie marzannę, zaproponował polubownie. Jest tak mokro, że nie uda się wam rozpalić ognia, ale gdybyście wzięli dwie solidne żerdzie... Odwrócił się, żeby z ułożonego przez Maurycego i Ogryzka stosiku wybrać odpowiednie patyki i aż podskoczył z wrażenia, gdy z szumem potężnych czarnych skrzydeł oderwał się od ziemi jakiś ptak, unosząc w dziobie jedną z gałęzi.
A to dobre, Wygląda na to, że kruk Alojzy też chce zrobić sobie ognisko.
roześmiał się Ogryzek.
Jemu też pan zabroni?
Maurycy zmarszczył brwi.
To do niego niepodobne. Alojzy na pewno chce zbudować szałas albo płotek, a może zrobi marzannę?
Piątek uśmiechnął się pod nosem. Kruki są bardzo zmyślne, ale nie sądzę, żeby Alojzy tracił czas i siły na takie głupstwa. Ma coś ważniejszego do zrobienia. Musicie wiedzieć, że te ptaki jako jedne z pierwszych już na początku wiosny budują swoje gniazda.
A, chyba że tak, Wiadomo, własny dom jest najważniejszy.
mruknął Skrzat. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia, do usłyszenia. Bądźcie zdrowi. Cześć.